Ah, I win, I win. I win, bro. What the Oj,
Ah shit, I'm cut. Ah shit, I'm cut.
Strój, nie wiem, czy on jest coś tam warty. Ugryzienie, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Niby jest lepsze. Dalej nie mam strzałku. O, ktoś biegnie. Jak to Szymon, to go zostawię, ale...
To znowu ja.
No widzę, ty. Czekaj. Wysłałem ci zapis. Przyjąłeś?
Chwila. Gdzie są zaproszenia?
Ale te w 4.
O, na pewno.
No pod tabem albo...
Przedtem miałem dużo rzeczy, ale przyleciał gość z tym helikopterkiem i mnie zabił. No cóż. <laughs>
Pod tabem albo na Steamie będziesz miał. A w międzyczasie ubierz się.
Dobra.
Raczej by było przed chwilą. To jest ten głaz?
Zobaczmy coś.
Idę zobaczyć.
O, ubranko.
To jest jakiś crate jest.
Znalazłem. Jaki?
Coś tu chodzi. Słyszę.
Ja zaraz tam podbiegnę.
A, świnia, to nie.
Zbiorę tylko ten. No zabij.
Nie, to jest druga.
Uważaj, bo będzie atakować.
No wiem, dlatego nie chcę, nie mam łuku. Jakbym miał łuk, to bym pruł od razu.
Nie, normalnie. Daj mi ten, ja zabiję. Bez problemu.
Też zabijałem.
Coś ciekawego? Jak znajdziesz hazmata, to można pobiec gdzieś w jakieś miejsce ciekawsze. Tylko by trzeba było jeszcze łuki chociaż ogarnąć ten i amunicję. Strzały jakieś.
Ja mam łuk, mogę ci zrobić drugi.
Strzały z kości można zrobić bez kamienia. Tylko trzeba świnie właśnie pozabijać.
A jest ziomek przed nami. 310.
Czekaj, spróbuję ubić tą świnię z kamienia. Powinno dać radę.
Nie no, ona cię ciachnie.
Nie, spokojnie.
Dobra, ja podejdę do ciebie i też ją walnę. No, mówiłem, że cię...
Kurwa, nie udało mi się.
<laughs> Mówiłem. Walnąłeś ją chociaż dwa razy?
No, normalnie skakałem wokół niej, ale się tym razem nie udało. Raz mi się tak udało zrobić.
Dostałem w dupsko spearem.
Dobra, blisko mnie zrespiło. Nie jest tak źle.
Ktoś coś otwiera?
Zaraz podbiegnę.
Że ja tu siedzę cały czas.
Hello?
Hello.
Oh, hey.
Hey, you friendly?
Atakuj każdego.
Yes, sir.
Prawie każdy cię zabije z jakimś czasem.
Okay, come on. Come on, there is a loot of this guy. You can loot it. Zaraz go zabiję.
Okay.
Jak będziesz go lutował, to po prostu mu walnij włócznią w łeb.
Thank you.
Go zabijesz.
Już.
Aw.
No i git. <laughs> No niestety takim trzeba być w tej grze, no.
No ja wiem, mnie też tak zabijali.
Tu nikt nie jest miły. Niestety.
A jestem debilem. Jak wylać tą wodę?
Co?
Jak wylać wodę?
Jaką?
Dobra, już wiem jak. O, tu gościu ma wodopój.
No, to była brudna.
Ja zaraz sobie napełniam. Nie, czystą. O, widziałem cię przez chwilę, wiesz? Ja sobie czystą teraz wlałem, elegancko.
Ja już biegam.
Dawaj, chlej to. Nikt cię chyba nie lutował, bo ja tu patrzyłem.
Ta no. Raczej nikt. Wtedy to by prawdopodobnie starał się zabić ciebie.
To ja wiem, ty mi nie musisz mówić ten, to akurat ogarniam. Chcesz, to ci dam jedną całą butelkę 500 ml wody. Będziesz miał.
Ja mam tu, o taką kanister.
Tu masz to. Trzymaj.
No tylko z tego niestety nie da się napić, no.
Masz to i to, bo ja mam tego pełno. Także sobie trzymaj. Bierz to szybko i idziemy stąd.
Gdzie ja padłem? Tutaj, dobra.
To jest ten jeden. Friendly, friendly.
Kurwa.
Niedźwiedź.
Wiem!
Tak? Uciekaj. Możemy go spróbować porobić, tylko by trzeba było jak...
No, biegnę. Rzuć go czymś, kurwa, żeby mnie...
Czekaj, no ja nie nadążam. Muszę podbiec trochę bardziej.
Kurwa.
Uciekaj. Bo cię na dwa hity zdejmie.
No wiem, właśnie już mnie uderzył. Ja go odciągnę.
Bierz go, odciągnij.
On do ciebie biegł.
Ja...
Ale czemu on mnie nie bije? Ja go ciacham. On mi nic nie robi. Widzisz to? Teraz na ciebie idzie.
O, i się zatrzymał.
Czekaj, nie ruszaj go. Zostaw, nie podchodź nawet.
O, dobra, zrespiło mnie blisko. Jeszcze może zdążę podbiec.
Zabrał mnie. Nie, zabrał.
Ale pewnie nie zdążymy, bo to nie da się zdawanego.
No zabił mnie już. It's my loot, dude. I died here. Leci ziomek. A oni łódką cię zaraz zgarną. Lol. What are you doing, mate?
I just ran upon here.
Zrobiłeś go?
At least pick me up, please.
No. Sure. Watch out, there is a guy over there. See ya.
Yeah, but you were the one who fucked me up, not even them.
I know. <laughs> No, został wiem. Dawaj, ziomek. It's Rust, baby. W sumie i tak nie chciałem.
O!
Mam jeszcze nóż.
Mam dywan z niedźwiedzia. Ze skóry niedźwiedzia. <laughs> W skrzynce znalazłem.
A, chodź tu, chodź tu, tu, tu. Dobra. O. Kilofa mam. He. Nie miał nic więcej.
Jakiego?
Jakiś tam, no.
Metalowy? No to fajnie. Metalowy jest już naprawdę dobry. Znaczy w sumie jeden z najlepszych. Tam jeszcze masz jeden lepszy, z tego co pamiętam.
Nie strzelił nawet do mnie.
O, tam gościu był w krzaczorach. Gdzie masz tego wilka? A, to jest pies, nie wilk.
Goni mnie. Nie wiem.
Chodź tu. Dostał w dupę.
Czekaj, gdzie jest moje ciało teraz? O, jest. O, zlutowane, ktoś przelutował.
No ten ziomek, co?
Ty byłeś na mining outpoście? Byłeś przed chwilą?
Nie.
No to chodź, tu był gość.
Nie. Gonię psa.
Kradł rzeczy. Walone w psa, no.
Nie wywalone, bo go właśnie mielę. Tam gościu już sobie pobiegł do bazy, bo go minąłem. Ja nie wiedziałem, że to on. To się kurwa wydarł. A, that's you.
Yo, what up, Cracker? Yo, chill, bro. Chase me around, big boy. Let's see how far we can go.
<laughs> What the fuck, dude? <laughs> Gościu wyciągnął gitarę, ucieka i gra. Siema. Mogę? Chłop co robi? <laughs> Jak to kurwa wygląda? No. Gościu tu w bazie zaraz nas wybije. Play something new.
There's something new?
Yeah. <laughs> You know what? <laughs> I'm gonna leave you. Seriously. I'm not going to kill you. Seriously. It's too fun, man. It's really too fun.
Nah, keep chasing me, big boy.
<laughs> Nice. <laughs> Have fun. Have fun.
Alright, bet.
Wanna fight? Wanna fight?
Yes.
Yes!
I win, I win. I win, bro. What the Oj, o.
Ah, shit, I'm cut. Ah, shit, I'm cut.
Raz mi się udało z samymi tabletkami przeżyć.
O, stół jakiś ogarnam XD.
O, tu jesteś obok. Ty. Biegnę do ciebie.
Po co?
O.
O.
Helikopter.
Co to za strój w ogóle? <laughs>